No witam wszystkich. Homo sapiens społeczny kontra drapieżny kapitalizm i pasożytniczy socjalizm. Omówię teraz te zagadnienie. Uważam, że w dobie dzisiejszych czasów, kiedy stoimy w przededniu trzeciej wojny światowej, jeszcze atomowej, to ludzie powinni na głowie stanąć, żeby się takimi tematami zająć, bo jaki sens płodzić dzieci, budować metropolię, rozwijać się, uczyć, żeby to wszystko potem zostało zrównane z ziemią przy pomocy bomby atomowej. To jest totalnie, to jest wręcz debilne, jak się tak o tym myśli. A ludzie często, wiecie co mi odpowiadałem, jak teraz a propos właśnie już wracam z rehabilitacji, ostatni dzień, no trochę faktycznie mi pomogło, ale jeszcze będzie musiała być powtórzona ta rehabilitacja. No bynajmniej, e, też tutaj właśnie rozmawiałem z paniami na ten temat, no bo jak tam te wszystkie lasery, nie lasery na tych plecach, te wszystkie elektromagnetyzmy są robione i T P i T D. Można sobie poleży człowiek, czy siedzi wtedy nieruchomo, można sobie po, porozmawiać na takie tematy. I właśnie między innymi tutaj też nie pierwszy raz, tu już też z paniami na ten temat i tam z uczestnikami, tak siłą rzeczy, jak już mówię, leżymy i tak to można sobie porozmawiać. Mówię, dlaczego ludzie w dzisiejszych czasach takimi pierdołami się zajmują, jakimiś tam, jak nawet na tym TikToku, to przecież to jest takie fajne medium, które, no owszem, ja wiem, że służy do rozrywki, ale dlaczego też na takim czymś nie mówić o rzeczach bardzo ważnych? No, no ludzie, no jaki sens budować to wszystko, uczyć się, płodzić dzieci i całą tą resztę robić, jak ma to wszystko być na końcu skasowane bombą atomową? No to, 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 to jakiś debilizm. Już nawet nie absurd, to debilizm, no. I każdy, no bo ludzie lubią walczyć, bo ludzie już tacy są. Dla mnie to nie żadna odpowiedź. Bo ludzie lubią walczyć i, i, i będziemy dlatego yy, cały czas historia koło zapętla. To jak Hitlera wybierali, przecież Putina ludzie wybrali. On się sam nie, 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 nie anonsował na takiego jak jest. Na początku wybrali go ludzie, bo Jelcyn nie dał rady yy, z oligarchami, był rozchlany. Oligarcha, oligarcho, oligarchizm, jaki wtedy zaraz powstał po upadku komuny, można powiedzieć, zaczął rujnować, bo to jest właśnie jeden z systemów, który tu poruszę w tym temacie. Dlaczego właśnie e, homo sapiens społeczny kontra drapieżnemu kapitalizmowi i kontra pasożytniczemu socjalizmowi, bo właśnie tego typu rzeczy się potem tak kończą.
Kapitalizm to jest niewypał i, socjal- i, i komunizm to jest niewypał. Socjalizm, ja cały czas mówię socjalizm, tu komunizm. Ustroje to jest kapitalizm, komunizm, feudalizm, czy monarchia, czy monarchizm. To są ustroje, gdzie kręgosłupem jest, jak ma między nimi przepływać i zachowywać się kapitał. I tu nie chodzi o pieniądze, o wszelki kapitał, jak już to mówiłem w poprzednich vlogach. Ale no jaki sens, jak to ma się znowu skończyć bombami atomowymi? No jakiś debilizm, no ludzie. Dlaczego nikt nie chce o tym mówić? Dlaczego tak wszyscy mają to w dupie? Macie dzieci, pobudowaliście się, kredyty spłacacie i cuda na kiju. Zobaczcie, co się na Ukrainie stało. I to jest dopiero jeszcze nie wiadomo, co w ogóle z tego wyjdzie. I wszyscy, a tam bawmy się, skaczmy, tańczmy, robi, róbmy jakieś debilizmy, bo życie jest za krótkie. No, można te debilizmy wszystkie robić, pewnie, ale mówmy, myślmy nad tematami kluczowymi, bo uważam to by powinien teraz być priorytet priorytetów. Ludzie, no historia po raz kolejny, kolejny i jeszcze raz kolejny zatacza koło. Wybrali Hitlera, bo też chcieli wyjść z tego głębokiego kryzysu, jaki tam wybuchł w Stanach, a potem przez ten porąbany kapitalizm, a potem ten kryzys przeniósł się do Niemiec, gdzie ludzie konie żerli, konie, bo nie mieli co jeść. I nie było długo czekać, kilkadziesiąt lat, historia zatoczyła koło. Jelc, pierw upadł komunizm, doszedł do władzy pijak Jelcyn, przetworzył komunizm w oligarchizm, w jeszcze większe gówno, na skutek czego do władzy doszedł totalitarny, czy, czy, czy totalitarny, no można powiedzieć yy, dyktator jak Putin. No, no czym się Putin różni od Hitlera? No prawie niczym. No zobaczcie, mechanizm jest kurde ten sam, co był przed drugą wojną. No przecież to jest jakieś porąbane. I dlaczego e, homo sapiens społeczny kontra drapieżny kapitalizm i e, pasożytniczy komunizm? A to dlatego, że obydwa te ustroje, jak i drapieżny kapitalizm, tak i pasożytniczy komunizm, to nie wypały. No nie wypały, jak widać na załączonym tutaj przed takiej powiedzmy przed wypowiedzi, no nie działa, no bo to, co się teraz dzieje, to do dupy z takim czymś. I Polska teraz znowu stoi w przededniu, yy, możliwe, że nawet bomby atomowe tu spadną, albo cholera wie co, po co nam to? To my, ludzie, zwykli szarzy ludzie, właśnie za to, dlatego, że mamy to w dupie i się w ogóle takimi rzeczami nie chcemy zajmować, jesteśmy za to współodpowiedzialni, że do władzy dochodzą właśnie tacy różnego rodzaju niebezpieczni ludzie, że biznesem sterują niebezpieczni ludzie, że kapitał, taką kasę może zgromadzić każdy Każdy bydlak, który jest tylko, który tym bardziej czym jest bezwzględną szelmą i, i przebiegłą cwaniakiem, to tym wyżej dochodzi w szczeblach kapitału. No przecież to jest chore. Ewidentnie coś tu nie działa, nie? Nie da się oszukać, że, że tu i komuna, i kapitalizm są do siebie dość podobne, bo w komunie finalnie też się tworzy hierarchia, piramida, gdzie na górze jest główny sekretarz i potem cała elita jego przydupasów i im, im się żyje jak pączkom w maśle, a reszta ma przerąbane. No bo jak było za komuny? No właśnie tak. Jak jest teraz w Korei Północnej? No właśnie tak. Główny, no zapomniałem teraz, Kim Jong-un, czy jak on tam ma? Kim Jong, Kim Jong-un, czy no, Palant, który w Stanach się jeszcze kształcił i, wielbi, i uwielbiał koszykarzy. Jak się jeszcze uczyłem angielskiego dwadzieścia parę lat temu, to właśnie między innymi było o Kim Jong-unu, który tam wtedy już było prawdopodobnie, że obejmie właśnie tą władzę, ble, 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 a on jeszcze wtedy był w cieniu i tam właśnie tak bardzo uwielbiał, uwielbiał basketball, bo tak bardzo właśnie, tak bardzo wielbiciel koszykówki. I co, i co mamy, no? On, spasiona świnia i jego przydupasy tam już może nie tak spasione, ale też mają na pewno dobrze, a reszta to jest jakiś idiotyzm. To jest właśnie taka komuna. A co mamy w kapitalizmie? Spójrzcie na Stany Zjednoczone. No spójrzcie na Stany Zjednoczone. Teraz ten jakiś środek e, przeciwbólowy, penfanol, czy nie wiem, jakoś tak, ludzi w zombie zamienia, bo ludzie tam ćpają na, na umór, biorą, wstrzykują sobie, co się daje, wyżej wszyscy. Ale co się dzieje na ulicach dużych miast? Przecież to jest, to jest, to ma być, kurde, no to jest właśnie finał kapitalizmu. Do dupy z takim systemem, jak i z tym cholernym kapitalizmem, tak i z komunizmem. A dlaczego? Bo obydwa ustroje są niebezpieczne i na pewno nie są dla, nie służą bezpieczeństwu homo sapiens. A więc jeszcze raz powtarzam, homo sapiens społeczny moim zdaniem przyszłością, żeby homo sapiens mógł ewoluować w homo sapiensa społecznego, czyli w końcu, żebyśmy mogli przeskoczyć i nie zapętlać tego koła, żeby znowu wszystko się toczyło, kończyło wojnami, bo tak jak dzisiaj też mi babki to mówiły na rehabilitacji, no bo ludzie już tacy są, żeby walczyć. Do dupy z taką odpowiedzią. My musimy na rzęsach chodzić, na głowie stanąć, żeby to zmienić. Ja nie chcę żyć też tak, budować, dzieci płodzić, żeby to potem bomba atomowa spaliła. To, to, to nie jest odpowiedź. Homo sapiens społeczny to jest, miejmy nadzieję, nasza przyszłość i jedynie może ewoluować w kolektywidualizmie, czyli w alternatywie do tego gównianego, drapieżnego kapitalizmu i pasożytniczego komunizmu, gdzie tu i tu, summa summarum na końcu, ludzie chcą z sobą walczyć i doprowadzają do zagłady. Bo w komunizmie komunizm każdy jeden się przekształca w totalitarny ustrój, gdzie walczmy i zabijajmy się, a kapitalizm to jest gangsterski ustrój, w którym też koniec końcem Rządzi jakaś elita super, hiper gangsterów, ultra gangsterów, którzy też no koniec wtedy, koniec ludzi. No to do, zapraszam, cześć, hej!